Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, dzisiaj mamy arktyczną zabójczynię za tysiąc dwieście, zero bezwzględny za tysiąc dwieście, lodołamacz za pięćset, śnieżny szkwał za pięćset, e, zestaw komando foki za tysiąc pięćset, jeśli mamy kilof lodołamacz, dalej mamy nieśmiertelny z iglicy za tysiąc pięćset, odłamek iglicy za tysiąc dwieście, królisia za tysiąc pięćset wraz tutaj ze stylem czarno-biały, e, pomruk za tysiąc pięćset też tutaj wraz ze stylem czarno-biały, dalej mamy kilof pneumatyczny za pięćset, nadęta lotnia za osiemset wraz też tutaj ze stylem, e, dalej mamy musha za dwa tysiące, hime za dwa tysiące, koci pazur za osiemset, doskonała mrau za pięćset i zestaw bushido za sześćset, jeśli mamy panią Hime. Dalej mamy mrocznoserce za tysiąc pięćset, kolczasta konwojentka za osiemset, nabijana siekiera za osiemset, salto ocaleńca za dwieście, pasowanie na rycerza okrągłego fortu za trzysta, ujęcie hashtag czternaście za dwieście. No i co, Marvel nadal w sklepie, e, Naomi Osaka już nie ma. I to chyba na tyle. Tak, i to na tyle, także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.